I tu ostatnim gołąbkiem, którego zaprezentujemy, jest to moje cztery jedynki, tysiąc sto jedenaście numer. Jest tutaj, Wiktor prosił, żeby dać coś z Rico, także wyłapałem jedną z najlepszych lotniczek Rico, ja nie wiem ile ona, no nie miała szczęścia odbić jedynek, ale no wynik jest, ma na pewno pięć na pięć w konkursów, znaczy wszystkie te gołębie, o, zapomniałem, żeby wszyscy, tak mówię, dostęp do, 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 do wyników dostaniecie. Na każdego gołębia dołączymy wynik, jeśli ktoś będzie chciał, bo no, są tacy, co, co ich to interesuje, są tacy, co ich nie interesuje, ale tak mówię, wszystkie są udokumentowane, wszystkie są przelatane, wszystkie są przetrenowane. E, jak już było tysiąc ileś treningów, niektórzy mówią, nie wiem, wy myślcie sobie, ile było zrobione.
Odpowiednio.
Na pewno jeśli byśmy, bym z kimś rywa-, ry-, rywalizował, kto więcej z gołębiami wyjechał, na pewno pierwsza piątka.
Mglenie, mgle.
Tu bym był na pudle w Polsce. O. <laughs> Ale tego za, za, za to tutaj nie jest zrobione, także jest e, o, o, ojcem, ojcem tej samicy jest e, e, gołąb ma na imię Prezent Rico, jest to samiec, którego Kaśka otrzymała e, w prezencie od, od, od Jo, od Herboca, bo mamy, no znaczy z tych Rico, no ta, ktoś też mnie ogląda hodowlę, mamy dzieci Rico, mamy y, dzieci, no wszystkie, co jest możliwe Rico, ale żeśmy uderzyli trochę dalej, także nie mamy już o, od Jo gołębi, tylko po prostu od René Vervoort poszedłem trochę wyżej, gdzie już Whitemana mamy, także mamy kuzynów Rico, ciotki Rico, wujki Rico, także ta rodzina jest, no wyśmienite gołębie, bardzo szybkie, bardzo, bardzo szybkie i to ta, znaczy z dołu właśnie tą, tego sparzyłem, bo to jest Kasi para, jej Rico i sparzyła sobie ją na, na białą elektro od Bocheńczaka, u Janka Bocheńczaka wylicytowaliśmy na aukcji, na, na jakieś dziecko była aukcja, kupiłem to i Janek przygotował taką białą samicę.
Nie wątpię, Darek, nie wątpię. To tak. I też tam jest elektro, nie?
Dzięki Janek, samica wydaje super gołębie, było sześć chyba młodych wyhodowanych, wszystkie są po lotach, same szpaki, ale tak jak mówię, muszę podzielić między wszystkich te szpaki, także do was tą cztery jedynki Wiktor kazał wybrać. No, piękna samica, większa samica, duże no. samice, dobre samice w rozpłodzie, także Olympic Rico razy Elektro i to jest ostatni gołąb, którego teraz damy i tak jak mówię, następną aukcję y, zajadę do Szwecji, y, będzie aukcja, nie wiem kiedy Wiktor chce, to z tamtych gołębi tam jest y, i to już takie gołębie, co Wiktor po prostu mnie prosił, te gołębie dołączymy, to już nie będą przelotowane, tylko takie no typowo do hodowli y, gołębie zrobione na inbredy, no to te gołębie dołożymy jeszcze dla was, także dziękuję za wasze odwiedziny, tam są drzwi, jedźcie już stąd, już mam was dość, film za filmem, dobrze, że Dudek przyjechał, bo bym zwariował, już, nie, nie, już zacząłem, już przez tą kamerę oślepłem przez te światła, <laughs> także e, pozdrawiam wszystkich hodowców, życzę wam Z zajebistych zakupów.
Mocna, mocna. Również dziękuję. Podwójne okulary trzeba założyć.
Każdy gołąb jest z instrukcją obsługi. Kto kupi mojego gołębia, dzwoni do mnie, ja prowadzę hodowlę, pomagam prowadzić, bo tak jak mówię, niektórzy są lepsi ode mnie, a niektórzy są y, prawie na równi, ale coś tam uwagi jakieś mają, także y, wszyscy wiedzą, jak ja y, pomagam hodowcom. Y, nieskromnie się pochwalę, że w tym roku prawdopodobnie hodowla, y, która była, no, pięćdziesiąt procent hodowla na moich gołębiach oryginalnych, tam było chyba dwadzieścia procent. Piotr Rutkowski, mam nadzieję, brawo Piotrek, że do, dociągniesz ten wynik do końca. Mistrz Polski, dziewięćset pięćdziesiąt siedem, czterdzieści trzy koeficjent, także ja myślę, że no nie wiem, chyba że jakiś Filip z Konopi wyskoczy i go pobije, tak jak mówię, papiery obronić i Piotra z tej strony pozdrawiam, Pawła Sucholosa, yy, Grzecha Krale, Krzysztof Dominiak, yy, Janusz Zając, wszyscy ludzie z projektu kogo, że Sławek Boś, no już kurde, czekaj, <laughs> Bobrycki Łukasz. Mam nadzieję, że wszystkich wiemy, to są chłopaki z mojego projektu, wszyscy na piątkę w tym roku gołębie, naprawdę brawo dla was, wy wylataliście tymi gołębiami, dużo, dużo radości dla mnie zrobiliście, mam nadzieję, że te gołębie zrobiły dla was radości. Dziękujemy Pigeon Book, że tu byliście, a teraz tam są drzwi. Do widzenia.